Plażowa przygoda elfa Eryka. Był piękny, słoneczny dzień, a Eryk, młody elf, uwielbiał spędzać czas na plaży. Plaża była jego ulubionym miejscem, pełnym śpiewu ptaków, szumu fal i ciepłego piasku pod stopami. Jednak ostatnio Eryk miał trudności z kontrolowaniem swojego gniewu, zwłaszcza po szkole i od czasu, gdy pojawiła się jego młodsza siostra. Czuł się przytłoczony i często wybuchał złością. Pewnego dnia, kiedy Eryk siedział na plaży, kopiąc smutno piasek, zauważył coś niezwykłego. Na horyzoncie pojawił się delfin. Delfin podpłynął bliżej i uśmiechnął się do Eryka. Cześć, mały elfie, powiedział delfin. Wyglądasz na zmartwionego. Co się stało? Eryk westchnął. Często się złoszczę. W szkole jest hałas, a moja młodsza siostra ciągle płacze. Nie wiem, co robić. Delfin zamyślił się. Wiesz, Eryku, czasem nasze emocje mogą być jak fale na morzu. Mogą nas zalewać i przerażać, ale jeśli nauczymy się je rozumieć, możemy nad nimi zapanować. Spotkanie z mądrym delfinem. Delfin zaproponował Erykowi, aby usiadł na brzegu i zamknął oczy. Wyobraź sobie, że twoje myśli to fale. Niektóre są spokojne, inne burzliwe. Oddychaj głęboko i spróbuj znaleźć te spokojne fale. Eryk zamknął oczy i zaczął oddychać głęboko. Wyobrażał sobie spokojne fale, które delikatnie kołyszą się na wodzie. Powoli zaczął czuć, jak jego gniew ustępuje miejsca spokojowi. Delfin uśmiechnął się. Widzisz, Eryku, w każdej chwili możesz znaleźć spokój w sobie. Wystarczy, że będziesz oddychać i wyobrażać sobie te spokojne fale. Następnego dnia Eryk wrócił na plażę. Czuł się już lepiej, ale wciąż miał wiele pytań. Delfin czekał na niego. Chodź, Eryku, mam dla ciebie zadanie, powiedział delfin. Na tej plaży jest ukryty skarb. Musisz go znaleźć. Eryk zaczął szukać po całej plaży. Kopiąc w piasku, znalazł małą skrzynkę. Otworzył ją i zobaczył lustro. Delfin uśmiechnął się. Ten skarb to ty, Eryku. W każdym z nas jest coś wyjątkowego. Musisz tylko to odkryć. Eryk spojrzał w lustro i zobaczył swoje odbicie. Zrozumiał, że ma w sobie siłę, aby poradzić sobie ze swoimi emocjami. Eryk wrócił do domu z nową pewnością siebie. Kiedy jego młodsza siostra zaczęła płakać, zamiast się złościć, przypomniał sobie o spokojnych falach i oddychał głęboko. Pomogło mu to znaleźć spokój i zrozumienie dla siostry.
W szkole, kiedy czuł się przytłoczony, zamykał oczy na chwilę i wyobrażał sobie spokojne fale. Z czasem jego gniew ustępował miejsca spokojowi, a Eryk stał się bardziej cierpliwy i zrozumiały. Eryk nauczył się, że jego emocje są jak fale na morzu. Były chwile, kiedy czuł się przytłoczony, ale wiedział, że zawsze może znaleźć spokój w sobie. Dzięki mądremu delfinowi Eryk odkrył, że ma w sobie siłę, aby poradzić sobie z każdą trudnością. Czyż to nie wspaniałe? Eryk znalazł sposób na opanowanie swojego gniewu i nauczył się, jak być spokojnym i zrozumiałym. A ty? Czy potrafisz znaleźć swoje spokojne fale? Zastanów się nad tym, co zrobił Eryk, aby znaleźć spokój. Może spróbujesz oddychać głęboko i wyobrażać sobie spokojne fale, kiedy czujesz się zły. Pamiętaj, że masz w sobie siłę, aby poradzić sobie z każdą trudnością.